Na cyrk w debacie każdy zdąży, choćby wolniutko dreptał trasą. Już są. Czy Borys Jelcyn odżył? Nie, to Piotr Borys. Ten sam fason. To identyczne są psiajuchy. Bracia syjamscy. Dwa potwory. Pytel, Różański, Postkomuchy, Generalicja, Z Aurory. Takie elity, jakie czasy. Tak niesie ich koślawa winda. Siemoniak, Menda z ekstraklasy. Lord z Chobielina. Menda? Pinda? Takich to właśnie bohaterów mają Platfusy. To ich trendy. Te mendy pchną się znów do sterów. Kto ich wybierze? Inne mendy.